No jak widzicie, żniwa w okolicy Torunia już się zaczęły. Rżnie się zboże. Tutaj już niedługo będą robione podworywki. Przy okazji zaraz zobaczycie, jakie fajne tutaj miejsce można sobie zobaczyć, jakie ładne są widoki. O, a to wszystko kilka kilometrów od Torunia, przy ścieżce rowerowej w kierunku Unisławia. No już pszenżyto chyba. Nie, to już chyba suchutko, ale tu akurat się takie... A zobaczcie, już tu w okolicy nie jeden kombajn pracuje. Tam mamy wspaniały dźwięk dla moich uszu. Tam dalej następny pracuje. Także już się żniwa zaczęły pełnu paru. No, jadę sobie dalej. A tutaj zobaczcie rolnikowi, jak pszenica, zboże się w dużej mierze położyło. No, takie położenie się zboża to się bierze z wiatru, z deszczu może się brać, ale najczęściej to jest, słuchajcie, z tego względu, że jest przenawożone i wtedy te kłosy są zbyt ciężkie. No i tak one się wtedy kładzie. Tak jak tu widzicie. Oczywiście takie pole da się wymłócić, ale to jest o wiele, wiele ciężej. No bo trzeba wtedy kombajnem, ten header musi być bardzo, bardzo bliziutko, bliziutko ziemi, bliziutko podłoża. No a wtedy istnieje duże prawdopodobieństwo, że się trafi na jakiś kamień. No a jak dobrze wiecie, kamień jak trafi tam na te kosy w kombajnie, no to robi się duży problem. W najlepszym wypadku tam się coś powyszczerbia, ale zdarzają się większe awarie i wtedy kombajn stoi na polu, a chyba nie o to chodzi. No, jadę dalej tam, bo słuchajcie, muszę jeszcze dojechać do tego Unisławia. Troszeczkę kilometrów mam, a jak widzę, tam z północy już się zbliżają chmury burzowe. Tak jak mówię, muszę dojechać, no i potem oczywiście jeszcze wrócić z powrotem do Torunia.